Warszawa w szoku po tragedii, która rozegrała się na jednej z ruchliwych ulic stolicy. Chwila nieuwagi, rozpędzone auta i niewinni ludzie, którzy znaleźli się w samym centrum tego dramatu. W Plusie pytamy o odpowiedzialność, bezpieczeństwo i o najnowsze ustalenia służb. Natalia Rzeźniczak, zaczynamy.
Są zarzuty dla dwojga kierowców, którzy doprowadzili do śmiertelnego wypadku w Warszawie. Zginęło sześcioletnie dziecko. Chaos po śnieżycach na autostradzie w amerykańskim stanie Michigan. Doszło do karambolu z udziałem ponad stu pojazdów. W plusie także obawy mieszkańców zachodniopomorskiego Gryfina w związku z wygaszaniem elektrowni Dolna Odra. Rachunki za ogrzewanie mogą być znacznie wyższe. Pokażemy też wizualizację nowego bolidu amerykańskiego zespołu Formuły jeden Haas.
Zarzuty spowodowania wypadku ze skutkiem śmiertelnym wobec obu kierowców, którzy doprowadzili do tragedii na warszawskiej Pradze Południe. W wyniku zderzenia dwóch aut zginął sześcioletni chłopiec. W miejscu śmiertelnego wypadku mieszkańcy Warszawy składają kwiaty i znicze.
Osiem lat pozbawienia wolności to najwyższy wymiar kary, który grozi sprawcom tej makabry.
Zarzuty o czyny z artykułu sto siedemdziesiątego siódmego paragraf pierwszy i drugi kodeksu karnego, czyli spowodowanie wypadku komunikacyjnego w ruchu lądowym ze skutkiem śmiertelnym wobec jednej osoby, natomiast ze skutkiem obrażeń ciała wobec trzech innych osób.
W Warszawie u zbiegu ulic Grochowskiej i Zamienieckiej kierująca Fordem nie ustąpiła pierwszeństwa i uderzyła w Toyotę. Auto wpadło wprost na grupę ludzi oczekującą na przejściu dla pieszych. Poszkodowane zostały cztery osoby, w tym sześciolatek. Chłopca w stanie krytycznym przewieziono do szpitala. Mimo wysiłków lekarzy nie udało się go uratować.
Policjanci wykonali oględziny miejsca zdarzenia z udziałem i pod nadzorem biegłego z zakresu ruchu drogowego. Oboje kierowcy zostali poddani badaniom stanu trzeźwości. Oboje byli trzeźwi. Decyzją prokuratury kierowcy obu pojazdów zostali zatrzymani.
Policja potwierdza, że dysponuje nagraniem z monitoringu z wypadku. Miejsce to od dawna uznawane jest przez mieszkańców za niebezpieczne i stwarzające zagrożenia w ruchu.
Dziecko jak wraca ze szkoły, to proszę, żeby jechało na, tam, w tamtą stronę bliżej alei niż tutaj. Rzeczywiście jest to niezbyt ciekawa. Jeżdżę samochodem tutaj, więc wiem, jak jest. Czasami jest to uciekanie ze skrzyżowania. Rzeczywiście no, skrzyżowanie jest do poprawy.
W ogóle tutaj bardzo często są wypadki. Bardzo często. Nie wiem, nie wiem jaka przyczyna jest, ale może jakieś takie słabe zabezpieczenia.
Wciąż poszukiwani są kolejni świadkowie tragedii, stąd apele o zgłaszanie się na komendę przy ulicy Grenadierów.
Nożownik z Łukowa w Lubelskiem zatrzymany. W ciągu zaledwie kilku godzin zaatakował dwie osoby. Najpierw szesnastolatka, a potem czterdziestolatka w różnych częściach miasta. Obu rannych przewieziono do szpitala. Na szczęście ich życiu nie zagraża niebezpieczeństwo.
Po drugim ataku w centrum miasta natychmiast ruszyła szeroko zakrojona policyjna obława. Mundurowi z Łukowa przeszukiwali ulice, weryfikowali tropy i rozmawiali ze świadkami. Po kilkunastu godzinach namierzyli i zatrzymali dwudziestoośmioletniego mężczyznę. Policja znała jego tożsamość już wcześniej, między innymi dzięki rysopisowi przekazanemu przez pierwszego poszkodowanego nastolatka. Podejrzany był wcześniej karany i trafił prosto na komendę. Niby każdy kierowca wie, że trzeba dostosowywać prędkość do warunków na drodze i tu kończy się teoria. Na autostradzie Interstate sto dziewięćdziesiąt sześć w gminie Zeeland w amerykańskim stanie Michigan doszło do karambolu z udziałem ponad stu pojazdów. Powód? Intensywne opady śniegu, ograniczona widoczność i wyjątkowo śliska nawierzchnia. Auta i ciężarówki z naczepami uderzały w siebie nawzajem, a niektóre nawet wypadły z pasa. Wielu kierowców doznało obrażeń. Synoptycy ostrzegają przed niskimi temperaturami i burzami śnieżnymi.
Ludzkość znów spogląda w stronę Księżyca. Misja Artemis dwa coraz bliżej, a emocji coraz więcej.
Rakieta dla załogowej misji Artemis dwa została przetransportowana na stanowisko startowe Kennedy Space Center na Florydzie, a to oznacza, że powrót człowieka na Księżyc coraz bliżej. Już za kilka dni poczujemy wielkie piłkarskie emocje w rozgrywkach P K O B P Ekstraklasy. Do walki stanie między innymi Legia Warszawa, która trenuje pod okiem Marka Papszuna. Nie ma lekko. Ostrów Wielkopolski już niedługo po raz kolejny zamieni się w stolicę muzyki rockowej. Ostrów Rock Festival to wydarzenie, które przyciąga fanów mocnego brzmienia z całej Polski i zagranicy. Będzie się działo.
Czy będzie ogrzewanie? A jeśli tak, to za ile? O takie rzeczy martwią się mieszkańcy zachodniopomorskiego Gryfina. Rząd Donalda Tuska likwiduje tam elektrownię Dolna Odra, a ta w procesie produkcji prądu zapewniała tanie ciepło dla gminy.
W Dolnej Odrze z początkiem tego roku wygaszono już dwa kotły węglowe i zwolniono dwustu pracowników. Wyłączenie kolejnych dwóch kotłów i zwolnienie kolejnych pięciuset osób ma odbyć się do końca sierpnia. Prąd zapewni elektrownia gazowa, która powstała w czasie rządu Prawa i Sprawiedliwości, ale co z ciepłem? P G E co prawda buduje elektrociepłownię dla miasta, ale pojawiają się informacje, że nie uda się jej uruchomić do końca sierpnia. Poza tym mieszkańcy martwią się, ile teraz będzie kosztować ogrzewanie. Związkowcy z Dolnej Odry pytali, ale odpowiedzi brak. Związkowcy ostrzegają, że w związku z likwidacją Dolnej Odry mieszkańcy Gryfina muszą liczyć się z tym, że rachunki za ogrzewanie przyszłej zimy mogą być większe nawet o osiemdziesiąt procent. Olbrzymie kontrowersje w małopolskiej Limanowej. Rozpoczęła się tam rozbiórka ponad stuletniego budynku, w którym mieściła się katownia komunistycznego U B. Torturowani i mordowani byli tu polscy patrioci.
Też były takie wydarzenia, powiedzmy już teraz dwadzieścia kilka lat temu, gdzie na przełomie dwudziestego dwudziestego pierwszego wieku też znaleziono szczątki ludzkie.
Budynek przed rozbiórką mogło uchronić wpisanie do rejestru zabytków, ale ostatecznie małopolski konserwator tego nie zrobił. Dlaczego? Nasze pytania w tej sprawie pozostały bez odpowiedzi.
Zamieszanie wokół tarnowskich wodociągów. Udziały Azotów Tarnów chciało nabyć za dziewiętnaście milionów złotych miasto, ale pomimo przegłosowania uchwały przez radnych państwowa spółka wycofała swoją ofertę. Lepszą miały bowiem złożyć jej dwie gminy, gmina Tarnów i gmina Skrzyszów. Tymczasem prezydent Tarnowa Jakub Kwaśny stoi na stanowisku, że umowa Azotów z miastem jest wiążąca.
James Sunderland wraca do miasteczka Silent Hill, by rozliczyć się z przeszłością i odnaleźć dawną miłość. Wyprodukowany między innymi przez Amerykanów i Brytyjczyków film Powrót do Silent Hill to jedna z tegorocznych premier, na którą czekają wszyscy miłośnicy horrorów.
Horror Powrót do Silent Hill to najnowsza produkcja reżysera Christopha Gansa. Główny bohater, James Sunderland, przyjeżdża do miasteczka Silent Hill, by odnaleźć dawną miłość Mary Crane. Ale ta niegdyś słoneczna miejscowość nie jest już taka jak kiedyś. Teraz zamieszkują ją brutalne i dziwne stworzenia, które będą chciały odwieść Jamesa od znalezienia Mary. Co tak naprawdę kryje Silent Hill? Jego tajemnicę poznamy już w piątek, wtedy film trafi do polskich kin. To będzie niezwykła muzyczna podróż od ciężkich brzmień przez spokojne ballady aż do klasycznego rocka. Każdy koncert w programie tegorocznej edycji Ostrów Rock Festival w Ostrowie Wielkopolskim jak zwykle robi wrażenie. W plenerze na piaskach Szczygliczka zagrają legendy polskiego rocka i metalu. Usłyszymy między innymi utwory Johna Portera, grupy My Dying Bride i Damiana Szewczyka. Festiwal odbędzie się od dwudziestego piątego do dwudziestego szóstego lipca. W krakowskim Teatrze Bagatela ponownie spektakl Zimne Ognie. To szalona komedia o teatrze i ludziach, którzy go tworzą. Jej akcje i losy bohaterów osadzono w stylu klasycznych amerykańskich filmów z przełomu lat czterdziestych i pięćdziesiątych ubiegłego wieku. Reżyser Maciej Sajur zabiera widzów za kulisy i pokazuje teatr od kuchni. Zimne Ognie to sztuka napisana z miłości do teatru, a także dla miłośników teatralnej sceny. Spektakl można obejrzeć od trzydziestego stycznia do pierwszego lutego.
Haas, najmniejszy amerykański zespół Formuły jeden, zaprezentował wizualizację swojego nowego bolidu. Samochodem z serii V F dwadzieścia sześć w tym sezonie będą ścigać się francuski kierowca Esteban Ocon oraz Brytyjczyk Ollie Bearman.
Model z serii V F dwadzieścia sześć w porównaniu do wcześniejszych wersji jest lżejszy i ma cieńszą karoserię. Węższe są też opony, a silnik produkuje moc zarówno przy pomocy paliwa, jak i energii elektrycznej. Kolejna innowacja to wielofunkcyjny akumulator. Można go doładować w dowolnym miejscu na torze. Pierwsze testy nowego bolidu rozpoczną się dwudziestego szóstego stycznia w Barcelonie. Rakieta gotowa do startu. Podróż z hali montażowej na stanowisko w Kennedy Space Center na Florydzie trwała blisko dwanaście godzin. Program Artemis dwa wchodzi w decydującą fazę. Wcześniej rakieta została zintegrowana z kapsułą Orion, która wyniesie na orbitę okołoziemską czworo astronautów: Gregory'ego Reeda Wisemana, Christinę Koch, Victora Glovera i Jeremiego Hansena. W najbliższych dniach rakietę i załogę czeka próba generalna tankowania, odliczania i bezpiecznego opróżniania paliwa z rakiety. Najbliższe okno startowe otwiera się już szóstego lutego o godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści jeden czasu wschodniego. Powrót człowieka na Księżyc coraz bliżej.
W Ekspresie mówiliśmy o sporej dawce słońca, która czeka nas jutro w całym kraju. Czy w kolejnych dniach pogoda także będzie nas rozpieszczać? To zdradzi nam Mariola Miśkowicz prosto ze Spiszu. Hej!
Hej, na śpisu wesoło, hej, na śpisu ładnie. Przypatrzcie się, jaką mamy piękną zimę. Słonecko śmieci, dookoła bielućko, mróz skrzypi pod nogami, a góry jak na wyciągnięcie ręki. Zajrzyjmy, czy ta pogoda się nam utrzymie. We czwartek nad całym krajem będzie dość słonecznie. Coś i na krańcach wschodnich kapeckę przychmurzy się, ale resztę no może być. Temperatury jeszcze zimowe, na Podlasiu minus osiem, w centrum minus pięć, a tak resztę to zero. W piątek coraz więcej tych chmureczek przybędzie, bo tu i naokoło Śląska widzimy słonecko. Temperatury takie od minus dwa tu u nas pod górami, przez minus trzy w centrum do minus pięć zaś tam na tym Podlasiu. W sobotę już całe niebo będzie pokryte chmurami, możemy się spodziewać albo śniega, albo śniega z deszczem, albo śniega solo. Temperatury różne, u nas tu pod górami jeden, w centrum minus trzy, a na Podlasiu koło sześciu. Ciśnienie ta nie za wysokie, bo od tysiąc dziewięć do tysiąc jedenaście. Co tu robić pod górami? Nie można iść na narty, można spacerować, ale dla tych, co na nartach nie umieją jeździć, a chcą przeżyć kapeckę emocji, ja mam rozwiązanie. Przypatrzcie się, worek ze sianem, emocje gwarantowane, a ta żaden gazda się nie pogniewa, że po jego jeździcie. Ja się teraz jadę przejechać, a z wami się żegnam. Trzymajcie się, do zaś!
Kapeckę emocji zapewnią nam także piłkarze, bo już za dziesięć dni, bo dokładnie tyle pozostało do wznowienia piłkarskiej P K O B P Ekstraklasy. Znane polskie marki trenują w pocie czoła, by w jak najlepszej formie wrócić na krajowe podwórko. W tym gronie jest między innymi mająca o co grać w rundzie wiosennej Legia Warszawa. Stołeczni trenują w Hiszpanii i są już po kolejnym towarzyskim meczu.
Wszystko rzecz jasna pod bacznym okiem Marka Papszuna. Szkoleniowiec nie uznaje taryfy ulgowej i nie głaszcze po głowie swoich podopiecznych. Ba, był wręcz mocno zdenerwowany, gdy śledził przebieg wydarzeń w sparingu z Polisją Żytomierz. Ukraiński zespół niemal całe spotkanie rozegrał w dziesiątkę, a i tak stołeczni jedynie zremisowali zero do zera. Legia musi wrócić na wysokie obroty, jeśli chce marzyć o pogoni za czołowymi lokatami w Ekstraklasie. Piękny dzień i piękna jazda Maryny Gąsienicy-Daniel. Polka wykręciła dziś rewelacyjny czas w swojej koronnej konkurencji slalomie gigancie w ramach alpejskiego Pucharu Świata w Kronplatz. Po pierwszym przejeździe zajmowała szóstą lokatę, finalnie zawody ukończyła na znakomitym piątym miejscu. Wyrównała tym samym swój najlepszy rezultat w karierze. Brawo, Maryna! A teraz sporty zimowe w ekstremalnym wykonaniu. W Laax w Szwajcarii odbyły się zawody snowboardowego slopestyle w ramach Pucharu Świata. Widowiskowych skoków i akrobacji nie brakowało. W tej konkurencji trzeba mieć niezłą wyobraźnię, dużo odwagi i nerwy ze stali.
Na koniec bójka, jakiej liga N H L nie widziała od lat, choć dość często dochodzi tam do rękoczynów, to pojedynek na pięści dwóch bramkarzy jest już rzadkością. Do gardeł skoczyli sobie Sergiej Bobrowski i Aleks Nedelkowicz. Najpierw stójka, a potem bitwa w parterze. Jak mawia klasyk, ależ awantura.
A teraz patrzymy w niebo, bo wczoraj w nocy nad Polską zatańczyły zorze polarne. Niesamowite kolory i spektakl, który warto zobaczyć na własne oczy lub przynajmniej na ekranie. Kto przegapił, proszę nie tracić nadziei, bo są szanse, że dziś w nocy będziemy mogli liczyć na powtórkę. Na dziennikarzy redakcji dzisiaj mogą Państwo liczyć zawsze. Zobaczmy, co przygotowali na dzisiejsze wydanie informacji.
Rolnicy protestują w Strasburgu. Utrudnienia dla przedsiębiorców. Europa zaskoczona zimą.
Ważnych tematów nie zabraknie także w kolejnym programie. Miłosz Kłeczek zaprasza na rozmowę już po krótkiej przerwie. Ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia jutro.